19 lutego rozpoczyna się pierwszy sezon bitew rankingowych. W porównaniu z sezonami beta pojawi się wiele usprawnień. Sezon, podobnie jak druga beta, potrwa 21 dni, ale bez podziału na etapy. Nie będzie żadnej degradacji w trakcie. Postępy gracza zostaną zachowane od początku do końca sezonu. Zmieni się system przyznawania szewronów. Szewron otrzyma 10 najlepszych graczy drużyny zwycięskiej i jeden najlepszy gracz drużyny pokonanej. Oprócz tego trzech najlepszych uczestników bitwy otrzyma dodatkowy szewron. Z utratą szewronu musi liczyć się 10 najgorszych graczy pod względem zdobytego doświadczenia z drużyny pokonanej. Reszta graczy zachowa swoje szewrony. System osobistych stopni pozostaje ten sam, ale zwiększy się ich liczba. Teraz będzie ich 15. Dzięki dużej liczbie stopni i szewronów gracze będą mogli płynniej poruszać się po szczeblach w zależności od umiejętności. Podobnie jak w sezonach beta pierwszego i ostatniego stopnia nie da się stracić. Oprócz tego pojawia się nowa mechanika obrony stopnia. Obniżenie stopnia jest możliwe, ale nie od razu po stracie szewronu. Piąty stopień pozwala 3 razy bronić stopnia, 10. 2 razy, a 13. raz. Po otrzymaniu szewronu za walkę na tych poziomach licznik obrony się resetuje. Stopnie pojazdów zmieniają się w punkty rankingowe. Postępy zostają zapamiętane dla każdego pojazdu oddzielnie i będą sumowane z danymi z poprzednich sezonów. Po osiągnięciu 15 poziomu za każdy kolejny punkt rankingowy gracz otrzyma dodatkowe 25 obligacji. Jeden stopień osobisty odpowiada jednemu punktowi rankingowemu. Aby trafić do klasyfikacji liderów, trzeba zdobyć ich 6. Potem można dalej zbierać punkty rankingowe, aby walczyć o miejsce w jednej z trzech lig. Zmianie uległy też nagrody. Teraz znaczące nagrody przyznawane są nie tylko na koniec sezonu, ale także po osiągnięciu stopni. W drodze na 15 stopień gracz może otrzymać 4,5 tysiąca obligacji, ponad 3,5 miliona srebra, dni premium i medale. Liderów sezonu czekają dodatkowe nagrody za występy w jednej z lig, w tym unikatowe style i naszywki. Walczcie z równymi sobie! Pokonujcie lepszych! Zostańcie liderami sezonu!